Witajcie, dzieci! Opowiem wam historię, która zdarzyła się w Lulandii tuż po wigilijnej kolacji. Kiedy wszyscy złożyli sobie życzenia i zjedli czerwony barszczyk z uszkami, i karpia, i makowca, i grzybki w cieście, i śledzia, i pyszny sernik, Lulek i Rózia mogli odejść od stołu, by podbiec do okna. Na zewnątrz stali już mieszkańcy krainy. Przed zamkową jaskinię wyszedł smok Teodor ze smoczycą Lusią, a pobliski lasek pełen był krasnali trzymających w dłoniach malutkie jak zapałki lampioniki. Wszyscy mieli zadarte do góry głowy. Wyglądało na to, że na granatowym tle nieba za chwilę zdarzy się coś szczególnego.
Mamo, a możemy wyjść na dwór? Z okna nie za dobrze widać.
Oczywiście, tylko nie odchodźcie za daleko, bo jest już bardzo ciemno. Najlepiej trzymajcie się smoka Teodora.
Dobrze, mamo. Misiu, ciebie też zabieram.
I misio papa.
I ubierzcie czapki, szaliki i ręczniczki. Co ja mówię? Rękawiczki. O, i już ich nie ma.
Do zobaczenia!
Dzieci biegły po białym puchu w kierunku zamkowego wzgórza tak szybko, że nie mógł ich dogonić nawet silny zimowy wiatr.
Ojej, chyba zaraz się zgubię.
Nie bój się, misiu, przecież cię mocno trzymam, tak jak zawsze.
Cześć, Teoś!
Witaj, smoczyco.
Witajcie, dzieci.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt.
Ciągle jej nie widać.
Nie mogę się doczekać. Tak bym chciała dostać nowe farby od świętego Mikołaja.
A ja klocki.
Ja zimowy kubraczek dla mojego małego misia i lalkę.
Misio kocha ludzie.
A ja marzę o nowym koszyku na warzywa i owoce. Tylko niech ta pierwsza gwiazdka się wreszcie pojawi.
Niech się pojawi.
No właśnie.
Czemu jej jeszcze nie ma?
Jednak gwiazdka uparcie się nie pojawiała, albo się pojawiała tak, żeby jej nikt nie widział. Czasem gwiazdki tak robią, jednak nie w wigilijny wieczór. Tylko nie to. Dziś nie mogła sobie pozwolić na ukrywanie się w gęstych chmurach. Dziś miała obwieścić Mikołajowi, że już czas na prezenty. Najwyższy czas. Nawet księżyc wydawał się być tym wszystkim zaniepokojony, jakby chciał coś powiedzieć. No, ale nie mógł, bo był za daleko.
Zobaczcie, biegnie tu do nas krasnal Tadzio.
Chodźcie tu wszyscy. Musicie to jak najszybciej zobaczyć.
Co może być dziś ciekawszego od pierwszej gwiazdki?
To spójrzcie tam.
Gdzie tam, Tadziu?
No w lesie, nie widzicie?
Nic nie widzę.
E, bo czapka spadła ci na oczy.
Tadziu!
Patrzcie dobrze, tam, o tam!
Co on wymyślił?
No na drzewie.
Na tysiąc głodnych smoków.
Ojej!
Ojej!
Nareszcie.
Na samym czubku choinki w lulandzkim lesie błyszczała mała, złota gwiazdka. Świeciła tak mocno, że nikt nie miał wątpliwości, skąd przybyła. Taki prawdziwy blask roztaczają wokół siebie tylko najprawdziwsze gwiazdki z nieba. Wszyscy wpatrywali się w nią, mrużąc oczy i ogrzewając w jej ciepłym blasku wyszczypane przez mróz nosy.
Och, jak dobrze was widzieć! Czy moglibyście mi pomóc zejść z tego drzewa? To był bardzo niefortunny upadek. Boję się, że znów spadnę, a to nie jest miłe.
Oczywiście, musimy pomóc.
Gwiazdko, postaraj się zeskoczyć, a smok cię złapie. Raz, dwa, trzy i hop.
Raz, dwa, trzy i hop! Tylko ostrożnie bardzo.
Udało się!
Chyba starłam z siebie trochę złotka i nieco się poturbowałam.
Ojej!
Kto by się przejmował wyglądem?
Jesteś taka piękna, złotko!
Dziękuję, smoku.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Czy wiesz, że na niebie jest gwiazdozbiór smoka?
O, nie wiedziałem, że mamy kuzynów w kosmosie.
Leży między wielką i małą niedźwiedzicą.
To bardzo ciekawe.
Jak się cieszę, że widzę was z bliska, Róziu, Lulku, Smoku i Smoczyco, Misiu i Krasnalutadziu.
To ty nas znasz?
Ty nas znasz?
I mnie też?
Oczywiście! Patrzę na was z góry każdej nocy z moimi siostrami. Mrugamy do was często i znam wszystkie wasze marzenia.
Wszystkie? Naprawdę?
Przylatują do nas, kiedy patrzycie w niebo i bardzo czegoś pragniecie.
A jak się znalazłaś na tym drzewie?
Cóż, nie jestem najgrzeczniejszą gwiazdką. Tata Księżyc ma ze mną same kłopoty i bardzo go dziś zawiodłam. Nie wiem, jak ja wrócę na niebo. Wolę się chyba zapaść pod ziemię.
No co ty mówisz? Dziecko, nie ma takich błędów, których nie można naprawić.
Ani niegrzecznych zachowań, za które nie można przeprosić.
Masz rację, Róziu, ale co takiego się właściwie stało?
No bo właściwie... No dobrze, opowiem wam wszystko. To było tak. Pewnie tego nie wiecie, ale co roku tata księżyc wybiera z wszystkich gwiazdek jedną, która zaświeci pierwsza w wigilijną noc. To ogromny zaszczyt i mimo, że nie byłam w tym roku najgrzeczniejsza,
A misio był.
Misiu.
Najcierpliwsza,
Oj, tego się można nauczyć.
to ja zostałam wybrana pierwszą gwiazdką w tym roku. Musiałam przebić się przez chmury, przybliżyć się jak najbardziej do ziemi i z całej swej mocy zaświecić wszystkimi waszymi marzeniami. Wtedy Mikołaj miał zacząć je spełniać. Tata Księżyc ostrzegł mnie, że nie mogę oddalać się za bardzo od swojej gromady sióstr, ponieważ wtedy nasza więź zostanie zerwana i spadnę. Kiedy zobaczyłam na dole te wszystkie domy, choinki i dzieci, podleciałam troszkę bliżej ziemi i jeszcze bliżej, oderwałam się od orbity, no i dalej wiecie, jak to się skończyło. I jak ja tam teraz wrócę? Mikołaj nie rozda prezentów. Co ja zrobię?
Nie martw się, pomożemy ci.
Musimy coś zrobić.
No oczywiście, tylko jak? Właśnie się zastanawiam.
Gdyby tak ktoś potrafił latać.
<clears throat>
Jest wśród nas ktoś taki. Mm.
I tu muszę się wtrącić i coś wam wyjaśnić. Nasz smok Teoś był wyjątkowy i bardzo nie lubił latać. Robił to czasem, ale tylko na małych wysokościach, ponieważ bardzo się bał patrzeć na świat z wysoka.
Teodorze, czas rozprostować skrzydła i pokonać ten swój absurdalny lęk wysokości.
Smoku, musisz pomóc pierwszej gwiazdce wrócić na niebo.
Nie bój się, smoku.
No dobrze, gwiazdko, zaniosę cię tak wysoko, jak będę potrafił, choć smoki za wysoko nie latają. Ja to w ogóle prawie nie latam, zasiedziałem się. No ale dobrze, no rozumiem powagę sytuacji.
Dość gadania, smoku. Dzieci czekają na Mikołaja, księżyc się denerwuje.
Nie ma co zwlekać.
Lećmy już! Zamrugam do was z nieba! Dziękuję za wszystko!
Do zobaczenia, pierwsza gwiazdko. Do zobaczenia.
Pa, pa!
Papa, pierwsza gwiazdko.
I misio, papa.
I tak smok i smoczyca zanieśli gwiazdkę do nieba. Kiedy pojawiła się wysoko, tam gdzie powinna być od dawna, w Lulandii i na całym świecie rozniósł się dźwięk dzwonków oraz głośne i znane wszystkim.
Słyszysz, Róziu? To Mikołaj.
Biegniemy do domu.
Dobrze, że jesteście dzieci.
Ojej, prezenty! Zobacz, misiu. Dostałeś czapeczkę, kubraczek, szaliczek i ciepłe buciki. Jej, i jaka ładna lalka!
Misio ma czapę i kublaczek.
Klocki? Taki właśnie chciałem. Dziękuję, Mikołaju.
Podziękujmy też pierwszej gwiazdce. Chodź, mamo, pokażemy ci ją. Zobacz, jest taka śliczna, zobacz.
Jest niezwykła i wygląda tak, jakby mrugała tylko do nas.
Bo tak jest.
Bo tak jest. Bo mamo, jak wyszliśmy na dwór, żeby zobaczyć pierwszą gwiazdę.
W świątecznej Lulandii śnieg pada i pada, już piecze się w kuchni makowa rolada. Mikołaj wyruszył saniami z Laponii i wiezie prezenty, bo przecież czas goni.
I na co to wszystko? I na co ta wrzawa? Heh, rolada makowa? Co to za potrawa?
To wszystko dlatego, że święta już blisko. Nieważne, że zimno, nieważne, że ślisko, bo chcemy być razem w wigilijny czas. Stół pięknie nakryty połączy dziś nas. W lulandzkiej zagrodzie już słychać rozmowy, zwierzęta szykują świąteczne przemowy. Bałwanek przed domem z wróblami plotkuje, że mróz właśnie nadszedł i szyby maluje.
I ja mam uwierzyć, że przemówi krowa, tak? W wigilijny wieczór. Heh, czekam na te słowa.
To wszystko możliwe, a święta za chwilkę, więc załóż koszulę, więc ubierz choinkę. Będziemy odświętni w wigilijny czas, a może Mikołaj odwiedzi dziś nas.
No, może bym wreszcie polubił te święta. Porządki, pichcenie, mówiące zwierzęta. Lecz byłem w tym roku niegrzecznym krasnalem i pewnie prezentu nie będę miał wcale.
Jeśli obiecasz poprawę, święty Mikołaj na pewno o tobie nie zapomni.
Tak? Naprawdę?
To wszystko możliwe, a święta już blisko. Najmocniej ogrzeje domowe ognisko. Wybaczmy już grzeszki w wigilijny czas. Mieszkańcy Lulandii,
Mieszkańcy Lulandii,
mieszkańcy Lulandii.
pozdrawiamy was! <laughs> Pa!